Ilona, włączyłam nagrywanie już.
Tak, dziękuję bardzo, ja już też. Także jesteśmy tutaj zabezpieczeni, jak widzicie. Kochani, chcę opowiedzieć o tym, jak zaczęła się moja historia z biznesem online, z biznesem offline, z biznesem nowoczesnym, z biznesem, który zmienia człowieka i zmienia jego otoczenie, z biznesem, który daje niesamowite rezultaty. Ja jestem nauczycielką, tak jak powiedziałam, prawie z 35-letnim stażem pracy i przez większą część mojego życia to właściwie tak dryfowałam po tym życiu, myśląc sobie, że życie mi się przydarza, że właściwie nie mam na to życie specjalnie wpływu i odkryłam dopiero po wielu latach, że życie to jest sztuka wyborów. Święty Augustyn powiedział, że raz wybrawszy, stale wybierać muszę, a ja już dzisiaj nawet nie muszę, ja po prostu chcę, bo jestem osobą, która doskonale wie, że życie może być piękne, jeśli tak postanowię, tak zdecyduję i w tym kierunku będę działać. Na tym zdjęciu widzicie dziewczynę, słuchajcie, 18-letnią, która mieszkała w mieszkaniu z rodzicami, z siostrą na 36 metrach kwadratowych. No, nie było łatwo, nie było wesoło, żadnej intymności, rozumiecie? Takie czasy, 80. lata, kiedy naprawdę trudno było nawet sobie kupić jakieś ubrania. Nie wiem, czy pamiętacie te czasy. Ja pamiętam, jak dostałam pieluchy, bo moja ciocia urodziła swoją córę i ja z tych pieluch uszyłam sobie cudowną spódnicę z tetry, właśnie z pieluch. Potem ją pięknie ufarbowałam, gumka taka gdzieś ze starej bielizny wyciągnięta i to był mój piękny strój. Takie to były czasy. Ja zawsze jednak byłam taką buntowniczką, nie wiem, czy widać oprócz tego smutku na tej twarzy, czy widać jeszcze jakiś rodzaj buntu, taki zaciśnięte, słuchajcie, tak ja byłam buntowniczką, ja jestem buntownikiem, nie zgadzam się na mierność, nie zgadzam się na byle jakość, nie zgadzam się na takie życie. Więc moi drodzy, wybrałam, chciałam stworzyć piękną rodzinę i mam dzisiaj taką cudowną rodzinę. Przedstawiam Wam mojego męża Piotra i moje dwoje dzieci. Już troszkę inaczej dzisiaj wyglądają, ale nie chcę, żeby ich podobizny teraz w tym dorosłym wieku były tutaj. Pewnie by się oburzali, że tutaj nimi dysponuję. Więc widzicie Jeremiego, kiedy ma jeszcze 18 lat i Alicję, wtedy miała 15 lat. Dzisiaj już prowadzą swoje przedsiębiorstwa, Ala jest przedsiębiorczynią, więc przyglądają się naszemu życiu i zmieniają jej, tak je kształtują, żeby żyć na własnych zasadach. Słuchajcie, to jest to też moje, po co ja to robię, po co ja robię dzisiaj ten biznes. Nie tylko po to, żeby realizować swoje marzenia, ale żeby pomóc swoim dzieciakom, swoim dzieciom, żeby mogły realizować swoje marzenia i pragnienia.
I wiecie, te 36 metrów kwadratowych nigdy nie było dla mnie szczytem luksusu, wręcz przeciwnie, bieda była, aż piszczała, więc marzyło mi się duże mieszkanie. No i tak na tyle, na ile było nas stać, udało nam się pozyskać takie mieszkanie w kamienicy. Kto kiedyś miał takie mieszkanie albo był, to wie, że właściwie powinno się zacząć ten remont takiego mieszkania od podłożenia bomby, potem trzeba pozamiatać i zacząć od nowa. Wyobraźcie sobie, no tak mój mąż właśnie dniami, nocami przez kilka ładnych lat próbował doprowadzić do porządku to mieszkanie, ponieważ nie było nas stać na firmy remontowe, na to, żeby kogoś wpuścić i wiecie, marmury, glazurę położyć i wejść, zamieszkać. Więc własnymi środkami, przy pomocy przyjaciół i rodziny i zbierając, ciułając pieniądze, próbowaliśmy ułożyć sobie to życie i dbać o to, żeby to była jakość życia. Ciężko to było uzyskać, słuchajcie, ponieważ w edukacji nigdy dobrze nie płacono. Mój mąż też jest technikiem, który pracuje w laboratorium, tam też nigdy wysokich zarobków nie było. Jak się domyślacie, próbowałam znaleźć sposób, bo jestem osobą buntownikiem, jak powiedziałam, która nie zgadza się na byle jakość. No zatem podejmowałam kolejne działania. Nie realizowałam się w szkole, pracowałam jako wychowawca, jako logopeda, organizowałam różnego rodzaju wycieczki, ale nie tylko nie było jakiejś takiej gratyfikacji finansowej, nie tylko poczucia spełnienia, ale też jakiegoś dowartościowania. I szukałam różnych możliwych rozwiązań. Pracowałam jako wolontariusz w stowarzyszeniu, byłam wiceprezesem tego stowarzyszenia przez dwie kadencje. Tutaj widzicie panią Annę Marię Wesołowską, tak, to ta sędzia właśnie z telewizji. Razem z nią współtworzyliśmy taki projekt dla młodzieży i dzieci trudnych, więc jak widzicie, organizowałam się i pracowałam w każdy możliwy sposób. Byłam kuratorem społecznym, prowadziłam takie duże imprezy w szkole, dla całej naszej tutaj społeczności, tutaj gdzie pracuję, gdzie mieszkam. Nigdy nie szczędziłam swoich sił, byłam bardzo zaangażowana i jestem pracusiem do dziś. Jestem osobą, która nigdy się nie wzbrania przed podjęciem jakiegoś działania. Niestety dzieje się tak, że wiecie, bardzo dużo czasu mi pochłaniały te wszystkie zajętości, natomiast pieniędzy nie było z tego specjalnie żadnych. I pewnego dnia naszła mnie taka refleksja, że wiecie, był taki moment, kiedy się zbliżały święta, ja siedziałam w maturach, poprawiałam pracę moich uczniów, dzwoni do mnie pani dyrektor, czy ja już zrobiłam rozliczenie projektu unijnego, dzwonią do mnie, wiecie, moi uczniowie, poganiają mnie, bo czegoś potrzebują, coś trzeba zrobić. I pomyślałam sobie, że chyba już nie ten moment, chyba nie, to już nie jest to, co chcę robić, że już pora na zmianę. I wtedy Wiedząc o tym, że muszę wybierać, zaczęłam świadomie wybierać. Znalazłam, odkryłam, a może trafił do mnie projekt, bo wiecie, prawdą jest, że kiedy uczeń jest gotowy, to przychodzi mistrz. I ja dziś jestem bardzo wdzięczna za tego mistrza. Dziękuję Ci, Moniko, dziękuję Ci, Leszku, Kasiu, że powiedzieliście nam, mnie i mojemu mężowi o tym projekcie. I słuchajcie, zdecydowałam, że ja będę się uczyć, że chcę być uczniem. Polonistka, egzaminator maturalny, logopeda, koordynator projektów unijnych, kurator społeczny. Chcę być networkerem, biznesowo potraktować projekt, który do mnie przyszedł. I słuchajcie, wiedziałam, że to, czego się podejmę, musi przynieść rezultaty. Odkryłam, że plan marketingowy to cudowna sprawa, że nie mam tutaj sufitu, że jeśli włożę swoje zaangażowanie, to będę mogła czerpać korzyści przez całe moje życie, że będzie to dochód pasywny. Odkryłam, że ten plan jest tak skonstruowany, że jest bardzo sprawiedliwy, że moje zaangażowanie zawsze jest wynagradzane. Odkryłam, że kiedy jestem na wakacjach, słuchajcie, to na moje konto za pracę, którą wykonałam, za tę opiekę, za edukację, którą serwuję mojemu zespołowi, otrzymuję wynagrodzenie, że to jest dochód pasywny. Jakże cudowny to biznes. Po raz pierwszy odkryłam, że naprawdę życie może być przyjemne, że zarabianie pieniędzy to jest wielki fun, to jest wielka frajda, po prostu. Nie tylko w tym sposób się realizowałam, nie tylko pieniądze zaczęły być tutaj dla mnie ważne i mieć znaczenie i mogłam je wykorzystywać i obracać nimi tak, jak chciałam, ale zaczęłam też być doceniana i rozwijać swoje kompetencje. Wiecie, szkoła nie zawsze daje taką przestrzeń do rozwoju swoich kompetencji, umiejętności, talentów. Ja mogłam to robić tutaj, właśnie w organizacji Full Reach, a więc pierwsze prelekcje, wystąpienia, mogę przygotowywać warsztaty dla mojego zespołu, mogę im towarzyszyć w ich rozwoju, w budowaniu ich organizacji, w realizowaniu ich celów. Mogę wykorzystywać fantastyczne możliwości, żeby pomagać ludziom, a więc i ta żyłka społeczna, która zawsze mi towarzyszyła, tutaj też może się realizować. Więc kluby zdrowia, kolagenowe spa, no i oczywiście cudowna społeczność Full Reach. Spójrzcie proszę, ja tutaj nauczyłam się celebrować i cieszyć w ogóle życiem. Wiedziałam, że życie po prostu może być czymś naprawdę fantastycznym, czymś niezwykle pięknym, że w tym moim rozwoju i w tym zdobywaniu, osiąganiu sukcesów, w tym wchodzeniu na szczyt towarzyszą mi naprawdę piękni ludzie. Ludzie, którzy są do mnie podobni albo do których ja jestem podobna. Ludzie, którzy mnie doskonale rozumieją. Bardzo im dziękuję za zaufanie, którym mnie obdarzyli. I dziękuję tym wszystkim, którzy się ze mną dzielą swoimi historiami, mnie inspirują. I ja mogę być dzisiaj inspiracją i dzielić się swoją historią z wami.
No i przyszły rezultaty, czyli nauczyciel, który staje się uczniem, który poznaje narzędzia, który je wykorzystuje, który organizuje swoją pracę w inny sposób, pracuje z ludźmi ramię w ramię, zaczyna osiągać rezultaty. Mija rok i miesiąc bodajże, kiedy mam pierwszą kwalifikację na samochód, to jest Mercedes klasy C. Słuchajcie, to niesamowite wydarzenie, piękne wydarzenie. Coś pięknego, zamiast długopisiku, który dostaję 1 września, wiecie, i takiego zeszyciku 32-kartkowego otrzymuję białego Mercedesa. Co to jest za uczucie, jakie frajda, jakie emocje, jakie poczucie znaczenia. Potem było oczywiście BMA. No i wiecie, przyglądający się temu wszystkiemu moi młodzi koledzy w pracy, nie zapomnę, jak jeden z WF-istów biegnie, jak zobaczył tą czarną BM-ę w kombiku, słuchajcie, biegnie i mówi: Pani Ilono, Pani Ilono, szacun, zrobiła to pani, bo pani koleżanki to tylko siedzą w tym pokoju, marudzą, narzekają, a pani to zrobiła. Wiecie, to jest to, o czym mówię, to jest ta możliwość wyboru. Przecież ja mogłam siedzieć, mogłam być zgorzkniała, mogłam narzekać, mogłam nie myśleć rozwiązaniami, tylko problemami i dziś pewnie nic by się w moim życiu nie zmieniło. A tymczasem są rezultaty piękne. Zobaczcie, pierwsze wycieczki, pieniądze, za które mogłam jeździć na wakacje, za które zabierałam mojego męża, wiele, wiele podróży, możliwość rozwoju w takim wspaniałym, wspierającym teamie, możliwość przyglądania się, jak rosną moje koleżanki, z którymi startowałam w biznesie, oczywiście tego wpływu, który mamy na siebie nawzajem. To jest niesamowite. Mogę oglądać świat, mogę go podziwiać i to dzięki temu wszystkiemu, że kiedyś odważyłam się zostać uczniem. Powiedziałam, przestanę już mędrkować, zacznę się uczyć. I ta edukacja bardzo praktyczna, właśnie z organizacją Foodie, czy właśnie w Duo Life, sprawiła, że takie rezultaty osiągnęłam. Dziś chciałabym Cię serdecznie zaprosić przy okazji na takie wydarzenie, które będzie w styczniu, bo to jest miejsce, taka przestrzeń, gdzie dowiesz się, czego nie wiesz, czego nie umiesz i pokażemy Ci, jak zrobić, żebyś umiała, żebyś wiedziała, żebyś była w dobrym miejscu, żebyś się poczuła spełniona, żebyś się poczuł szczęśliwy, dowartościowany, żebyś się poczuł naprawdę dobrze. Chcę Ci pokazać też, że te wybory naprawdę są istotne i ważne, a życie da Ci tyle, ile masz odwagę wziąć z niego. Ja mogłam zostać taka buntowniczka, wiecie, zamknąć się w swoim pokoju, wśród książek, czytać i ewentualnie użalać się nad sobą. Mogłam, ale wybrałam inną jakość, wybrałam inną drogę. Wiedziałam, że ten wybór zmieni moje życie i zmienił.
Dzisiaj jest poniedziałek, mój drogi, moja droga. I dziś też podejmujesz decyzję. Podejmujesz decyzję, jak będzie wyglądał twój tydzień. Podejmujesz decyzję, czy będziesz na Akademii Sukcesu, na Akademii Full Rich. Podejmujesz decyzję, jak chcesz, żeby wyglądało twoje życie. Czy zgadzasz się na mierność? Nie wierzę. Czy zgadzasz się na byle jakość? Nie wierzę. Jesteś tutaj, bo jesteś głodny wspaniałego życia i jesteś przekonany o tym, że jesteś tego godny, że jesteś tego godzien. A zatem zdecyduj, że ten dzień, ten wieczór będzie maksymalnie wykorzystany. Cały najbliższy tydzień, cały najbliższy miesiąc i rok. Wiesz, po co idziesz? Po to, żeby być szczęśliwym wśród ludzi naprawdę serdecznych, życzliwych ci. Ja ci dzisiaj dziękuję pięknie za tę historię, za to, że chciałeś mi w niej towarzyszyć, że wysłuchałeś tego wszystkiego. Pamiętaj, że oprócz nauczycielstwa ważne jest też być uczniem. Bardzo ci dziękuję i proszę cię, żebyś się już przelogował teraz na swoje grupowe.
Dziękuję, Ilonko.
Dzięki bardzo, Ilonka.
Dzięki.
Dziękuję.
Dzięki, Ilona, piękna historia.
Dzięki.
Dzięki śliczne.
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki.